No siema, co tam u ciebie? Skąd to zwątpienie? Słuchajcie, ostatnio trochę czasu w końcu miałem. Zacząłem sobie pracować nad tymi swoimi projektami. Kurs już jest skończony, więc możemy sobie zacząć znowu gadać nasze luźne pogawędki. Znowu się muszę przestawić, bo chodzą ludzie, się człowiek wstydzi. No ale co zrobić? Czekajcie, zaraz do was wracam. Ile ludzi? Kurde, opki by se popisali, a nie łażą, nie mają co w domu robić. E, na czym skończyłem? A tak. Pracowałem trochę nad tymi projektami swoimi i jak miał iść tak po kolei, co się działo, to zaczynając od Goally, jak pamiętacie, ja tam przepisywałem całą bazę danych od początku. Chyba na tym skończyły się ostatnie odcinki z podsumowań. Była Swift Data, zmieniłem to na Realma. I już miałem apkę gotową, już ją miałem wstawiać do App Store'a. Dałem żonie do potestowania. Żona sobie dodała trzysta sześćdziesiąt pięć przypomnień. I się okazało, że Realm ma okropne problemy z optymalizacją. Bo tam oni mają coś takiego jak te swoje property wrappery. I one nie do końca dobrze działały, bo znalazłem parę tematów na forach, gdzie ludzie pisali, że to jest potwornie źle zoptymalizowane. I problem był taki, że po dodaniu tych trzystu sześćdziesięciu pięciu y, tasków najzwyczajniej w świecie apka się wieszała. Trzeba było czekać tak około trzydziestu sekund, żeby to wszystko przemieliło. Więc co, trzeci albo czwarty raz Goally było przepisywane od nowa. E, ale udało się, jest wystawione w App Store, e, można pobierać. Było chyba jakoś tydzień temu wystawione. Początkowo ten pierwszy dzień muszę przyznać, że to było wyjątkowo dobrze się spozycjonowało gdzieś. Albo to e, promowało. Promowało na pewno, bo z tego co wiem, to oni tak czy inaczej promują e, pier-, przez pierwsze, nie wiem, dwa chyba dni e, nowe aplikacje. One mają dużo więcej interakcji, dużo więcej pobrań. Tam chyba nabiło jest czterdzieści pięć albo pięćdziesiąt pobrań. No i potem klops, bo potem już padło. E, teraz mniej więcej są, nie wiem, jeden, dwa pobrania dziennie. Przez ostatnie trzy dni to w ogóle jest zero. Ale e, co zauważyłem, bo optymalizowałem sobie pod kątem A S O e, ten mój Pomodoro Timer. E, oko mi łzawi, a tak naprawdę to jest płacz przez sobą premierę Goally. E, no, optymalizowałem sobie ten mój Pomodoro pod kątem wyszukiwań i co jest bardzo ciekawe, dodałem tłumaczenia na inne języki. Chyba osiem krajów przeleciałem. Hiszpanię, Chiny, Japonię. I to spowodowało wzrost pobrań na Pomodoro do no tak sześciu, pięciu dziennie w piku.
W normalne dni regularnie jest dwa, trzy. Ogólnie po trzysta do czterysta procent wzrostu mamy i w interakcjach, i w pobraniach, także super. Nie spodziewałem się, że to zadziała. A jednak, bo gdzieś czytałem nawet, że nie do końca to ma odzwierciedlenie, ale co jest najciekawsze, yy, wzrost był w konwersji. Mimo tego, że screeny pozostały po angielsku, tylko słowa kluczowe i tytuły prze-, przetłumaczyłem, no to i tak wzrosty są zauważalne. Zresztą gdzieś tutaj pewnie dodam screena i sobie możecie zobaczyć. Miesiąc do miesiąca będzie porównanie, bo to jest chyba najfajniejszy wyznacznik. Będę musiał jeszcze przetłumaczyć to na wszystkie inne języki. Yy, No i tak. To Minimoro całkiem spoko się rozwija, muszę powiedzieć. Nawet się nie spodziewałem. Tam są chyba trzy subskrypcje obecnie. Yy, jakieś sześćdziesiąt złotych jest do wypłaty z App Store'a. Dużo, nie dużo. W tamtym roku nie było nic, teraz jest sześćdziesiąt złotych. To jest wzrost nieskończenie wiele. Jak taki sam będzie za rok, narzekał nie będę.
Już z domu, ale jeszcze pokażę Wam statystyki Goally po premierze. Ja mam nadzieję, że to nie zlikuję jakichś rzeczy, których nie powinienem likować, ale chyba nie. Wejdźmy sobie w Goally. I to jest to, o czym Wam mówiłem. W pierwsze dni po premierze Apple ewidentnie promował. No i potem już jest lipa, nie? pięćdziesiąt osiem pobrań nabiliśmy. I teraz już tutaj leci zero zero zero. Ale co mnie zastanawia, to bardzo duży conversion rate, bo Minimoro dla porównania ma chyba trzy procent. No więc to jest duży wzrost na, na plus dla Goally. Tutaj widzę jeszcze, że użytkownicy ewidentnie działają na apce, bo w Minimoro różnie to bywa, jak widzicie, są takie piki, ale generalnie w ciągu dnia rzadko kiedy ktoś to odpala. W Goally widać, że ludzie korzystają, więc to jest spoko. No i tyle, będę sobie rozwijał. Jeszcze chciałbym do Stufflu wrócić, bo tutaj to w ogóle jest padaka. Jak widzicie, osiem pobrań w ciągu ostatniego miesiąca. No i ta apka trochę się kwalifikuje do przepisania od początku, bo ona jest jeszcze chyba na T C, na, nie na T C A, na U I Kicie pisana. No to taki przegląd statystyk, powrót do starych czasów. czterysta cztery impresje, error czterysta cztery. Żegnam się z wami. Dziękuję za ten tydzień i do usłyszenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa pa!